Ta chwila, która nastąpi już niebawem, jest dla uczestników teleturnieju Tele As, no myślę, bardzo emocjonująca, ponieważ tutaj no, liczyć się będzie szczęście. Mam tylko trzy karty i te karty to as, król i dama. I ten z panów, który wylosuje asa, właśnie będzie miał dużo szczęścia, bo nie będzie musiał grać w tej drugiej rozgrywce. Wystąpi dopiero w finałowej. Wtedy będzie mógł wykazać się swoją wiedzą. Dostanie także w prezencie wspaniały, słodki torcik. I kto to będzie? Kto będzie takim szczęściarzem? No już przekonamy się za chwileczkę. Jeszcze raz potasuję. Proszę bardzo, panie Ireneuszu.
Ja wybieram, tak?
I pan wybiera, tak?
A ja od serca.
A proszę bardzo. <laughs> Pan Dariusz?
Ja już nie mam wyboru.
Nie ma wyboru.
No nie ma wyboru, nie ma.
<laughs> Proszę odkryć. Okazuje się, że to, co od serca, jest trafione i jest takie, jak trzeba.
Nawet jest trafione i bardzo dobre.
I bardzo dobre. I gratulujemy, panie Ireneuszu.
Dziękuję na razie. Dziękujemy.
Panie Ireneuszu, torcik czeka. Pan także czeka, dlatego że pan czeka i pan nie gra.
Tak, dziękuję. A ja czekam, bo ja nie gram w tej chwili.
W tej chwili pan nie gra. Pan tylko przygląda się temu, jak pojedynkować się będą ze sobą pan Julian i pan Dariusz. A ja jeszcze zanim zaczniemy grać, drodzy panowie, przypomnę, jakie nagrody są na panów koncie. Zaczniemy od pana Ireneusza. Wspominałam już o torciku, a jest także żelazko i Walkman. Pan Dariusz natomiast ma Walkmana z radiem i album, a pan Julian Walkmana i album. To są panów nagrody. A co dalej? Na kogo czeka ta nagroda główna? Czyli lodówka wartości 1240 zł. Zobaczymy, zobaczymy. Przekonamy się już niebawem. Drodzy panowie, pan Julian ma kartę silniejszą, to król. Czyli od pana Juliana rozpoczniemy. Panie Julianie, jest 10 pytań w zestawie. Proszę wybrać sobie jedno z nich.
5.
5. Egida to kabaret Jana Pietrzaka, Jana Kaczmarka, Bogdana Smolenia.
Pietrzaka.
Tak jest! Brawo, panie Julianie. Pan Dariusz?
Numer 6.
6. W którym z miast powstało pierwsze kino? W Paryżu, w Londynie, w Nowym Jorku.
C.
Myśli pan, że w Nowym Jorku? <laughs> Niestety. Niestety, panie Dariuszu, w Paryżu. W Paryżu powstało pierwsze kino i to nie była dobra odpowiedź, panie Dariuszu. Pan Julian wygrał pojedynek, bo pan odpowiedział prawidłowo na swoje pytanie. Drodzy panowie, panie Julianie i panie Ireneuszu, już za chwileczkę dowiemy się, który z panów odpowiadał będzie na pytania finałowe. Panu Dariuszowi dziękujemy i spotykamy się za chwilę.
Fundatorem nagród pocieszenia w postaci książek jest oficyna wydawnicza G&P, wydawca książek popularnych i edukacyjnych.
I po przerwie spotykamy się z Państwem ponownie. Spotykamy się przed ostatnią finałową rozgrywką. Czy któremuś z panów, panu Julianowi bądź też panu Ireneuszowi, uda się zdobyć nagrodę główną, którą jest dziś lodówka wartości 1240 zł, który pan będzie walczył o tę nagrodę. Zdecyduje komputer. Za chwilę go uruchomię. Panie Julianie, proszę powiedzieć stop w momencie, który pan uzna za stosowny, a także pan Ireneusz. Pojawi się liczba. Wysokość tej liczby zdecyduje o tym, który z panów odpowiada na finałowe pytania. Panie Julianie, rozpoczynamy, tak?
Tak.
Proszę.
Stop.
730. Pan Ireneusz?
Stop. Trzeba mieć szczęście. To trzeba mieć szczęście.
Gorący doping, panie Ireneuszu. <laughs> Teraz proszę mocno trzymać kciuki za pana Ireneusza, ponieważ, panie Ireneuszu, żadna z cyfr nie powtórzyła się, a zatem będzie pan musiał odpowiedzieć na trzy pytania. Nie można popełnić żadnego błędu. W zestawie jest 10 pytań.
Aha.
Proszę bardzo, zaczynamy.
Może pierwszy od razu.
A proszę. <laughs> Kto był pierwszym królem Polski? Mieszko I, Bolesław Chrobry, Bolesław Śmiały.
Chrobry.
Tak jest, brawo. I dalej. Następny.
Następne, tak? A może piątkę.
Piątkę, proszę. O której rocznicy ślubu mówimy brązowa? Trzeciej, ósmej, 12.
Brązowa. 12. Nie.
Nie, ósmej.
Jednak ósma.
Ósmej. To taka mało popularna, prawda, rocznica, może nie aż tak hucznie obchodzona.
Taka mała, ale...
Niestety, ale wędruję do pana ze słodkim pocieszeniem, torcikiem wspaniałym dla pana, panie Ireneuszu, za wspaniałą, dzielną walkę w naszym teleturnieju.
Tak. Dziękuję bardzo, dziękuję.
I panie Ireneuszu, nagroda, którą wylosował pan na początku, czyli żelazko, należy do pana.
Słucham. Żelazko. Też.
Jest pańską nagrodą, tak.
Dobrze.
Natomiast pan Julian wylosował Walkmana. I ten Walkman także należy do pana. Obydwu panom serdecznie gratuluję. Panie Ireneuszu, czy to były nerwy, czy to po prostu rzeczywiście ta...
Dziękujemy. Nie, ja tak strzeliłem, ale nie byłem pewien, nie? Mówię brąz to coś będzie coś około 8, nie?
A tu tak.
No to było właśnie 8.
Ach, 8.
Tak, 12.
A ja mówię 12.
Ale to się niedawno pojawiło coś takiego jak brązowe gody.
Możliwe nawet, nie?
W ogóle jest ich dużo, dużo więcej, tylko myślę, że problem polega na tym, że są mało popularne.
Mało popularne właśnie, no.
I może niezbyt tak hucznie obchodzone.
A proszę panią, tam do poprzedniego małe sprostowanie.
Obchodzone i tam.
Herakles nie był Bogiem, był herosem. A to jest coś innego. Tam kto układał to, popełnił błąd.
Podejrzewam, że w odpowiedzi nie miało to zbyt dużego znaczenia, bo tak było ono sformułowane, ale dziękujemy bardzo za sprostowanie. A drodzy panowie, proszę mi jeszcze powiedzieć o swoich wrażeniach po dzisiejszej grze.
No, ja jestem zadowolony bardzo, bardzo.
Czy atmosfera panom odpowiadała?
Atmosfera piękna, wszystko. Przede wszystkim prowadzenie. Dziękuję bardzo.
A dziękuję bardzo.
Tak. No to co to można sobie...
A pan Julian?
Ja zawsze lubię rywalizować i to mi odpowiada.
Tym bardziej, że ja pierwszy raz występuję w ogóle w teleturniejach jakichś tam, nie?
Aha, zupełnie pierwszy raz.
Pierwszy raz dopiero, tak.
I spodobało się?
No teraz mi się spodobało, może jeszcze kiedyś tutaj zawitam.
No, to bardzo dobrze.
Co?
No koniecznie.
No.
A pan Julian powiedział, że lubi rywalizować. No tak, przecież wspominał pan na początku programu, że gra pan w brydża.
Tak.
I tam jest ostra rywalizacja.
No. Tak, poza tym jeszcze uprawiam myślistwo.
No właśnie, no.
To też się rywalizuje ze zwierzem.
No, to nie brzmi tak pięknie, ale na pewno rywalizuje pan ze swoimi kolegami.
Nie, koledzy nie rywalizują, koledzy współdziałają.
I w brydża też pan gra.
Tak.
Czyli jest trochę tych zainteresowań. A pan Ireneusz?
Moje hobby to jest wędkarstwo przede wszystkim. No i krzyżówki, coś tam, bo to tak coś tam siedzi, nie?
Aha, też pięknie. I stąd pewnie pojawił się pomysł teleturnieju, wzięcie udziału w teleturnieju.
Możliwe, tak. No tam mówię, coś tam się wie, no za dużo się nie wie, ale coś się wie, nie? No tam mówię, niepodobno, żebym
Tak jest. Jest szansa, żeby się wykazać swoją wiedzą.
wykazać trochę tak, tak. No.
Dziękuję panom serdecznie. Raz jeszcze gratuluję. Dziękuję także publiczności.
Również panom.